Witam na kanale PigeonPoland. Robimy sobie olej do karmy dla gołąbków. Podstawą jest czosnek. Mam tutaj jedenaście ząbków. Troszeczkę go rozgniotę, żeby puścił nam sok. Może być w łupinkach. To jest w sumie ważne, żeby, żeby przeszło nam do oleju całe tutaj wszystkie właściwości. I tak tutaj mamy o, mieszaneczkę zrobioną oleju, to sobie niech przechodzi teraz. Najlepiej, żeby to było około dwudziestu czterech godzin, ale myślę, że rano, rano już powinno być tak w miarę, w miarę do podania. Chociaż rano gołąbki dostaną karmę z